Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zaaplikować o voucher zniżkowy na egzamin certyfikacyjny Huawei, a następnie zapisać się na egzamin. By móc złożyć wniosek o voucher, musisz być przypisanym do akademii oraz wcześniej zdać egzamin typu mock z interesującego Ciebie tematu. Pokażę, jak to zrobić pod koniec filmu. By zaaplikować o voucher, wchodzimy do User Center, a następnie do My Voucher. Czekamy, a po chwili pokazuje się opcja Apply for a Coded Voucher. Informacje do toku Akademii są już wypełnione. Pozostaje nam wybrać egzamin, na który chcemy aplikować. W moim przypadku będzie to H C I P Datacom S D jeden. Widzimy, że spełniamy wymagania dotyczące aplikacji. Kontynuujemy i zatwierdzamy. Zostajemy przeniesieni do strony z spisem zaaplikowanych przez nas voucherów. Wybieramy w tym wypadku opcję Discount Voucher. Widzimy, że nasz voucher jest w trakcie zatwierdzania. Po pewnym czasie, wchodząc do zakładki My Voucher, ukaże się nam aktywny voucher, dzięki któremu możemy zapisać się na egzamin ze sporą zniżką. Pokażę teraz wstępnie, jak zapisać się na egzamin. Przechodzimy do zakładki z kursami certyfikacyjnymi, a następnie szukamy zakładki Schedule an Exam. Będziemy musieli podać kraj, język egzaminu oraz kod egzaminu, do którego chcemy podejść. Ukaże się nam wtedy automatycznie dostępna zniżka, którą wybierzemy. Po udzieleniu obowiązkowych zgód zostaniemy przeniesieni na portal Pearson V U, na którym dokonamy rezerwacji terminu. Teraz opowiem o tym, jak podejść do Mock Exam. Przechodzimy do zakładki z kursami certyfikacyjnymi i wybieramy interesujący nas kurs. Na stronie z szczegółami dotyczącymi nauki znajduje się link do Mock Exam. Mamy tylko trzy możliwości podejścia do egzaminu próbnego. Można podejść tylko raz dziennie. Po zaliczeniu egzaminu po około jednym dniu będziemy mogli zaaplikować o voucher na egzamin. To by było tyle. Dzięki za uwagę i powodzenia.